Kilka miesięcy temu rozpoczęły się pierwsze prace przy budowie kanalizacji w Kalnie. Jest to kolejna duża inwestycja kanalizacyjna realizowana na terenie naszej gminy.
Mamy zaawansowanie około 30% robót wykonanych i oddanych, przyjętych przez inspektora nadzoru, przez firmę, którą reprezentuję. Natomiast zaawansowanie jest znacznie większe, bo ono sięga około 40% realizacji inwestycji. Harmonogram jest realizowany na dzień dzisiejszy terminowo, nie ma żadnych opóźnień. Prace są prowadzone z wyprzedzeniem na dwóch odcinkach, na Wostówce i w chwili obecnej, jak Państwo widzą, na terenie wsi Kalno.
W tej chwili prace prowadzone są na dwóch odcinkach, w Ostówce i na terenie wsi Kalno.
W końcu żeśmy się doczekali na tą inwestycję, na budowę naszej kanalizacji, z tego względu, że po zakończeniu tej inwestycji będzie położona nowa nawierzchnia drogi, na którą mieszkańcy już się nie mogli w końcu doczekać, w końcu będzie ta inwestycja. Wiadomo, że podczas trwania takich prac w jakiś stopniu ta inwestycja jest uciążliwa dla mieszkańców, ale są na tyle tolerancyjni, wyrozumiali, a poza tym, jeżeli zgłaszają nam jakieś problemy do mnie czy do sołtysa, natychmiast zgłaszamy do pracowników urzędu, do wykonawców. W tym miejscu chciałbym podziękować pracownikom urzędu za to, że tymi wszystkimi problemami, które zostają zgłoszone przez mieszkańców, są rozwiązywane. Przy okazji tej inwestycji mieszkańcy również skorzystają, bo podczas kładzenia rur jest wydobywana ziemia i glina, która jest wywożona u nas na boisko. Są teraz sprzyjające warunki, bo jest sucho. Mieliśmy taką nieckę, taki nieużytek, który zostanie zrekultywowany i spożytkujemy dla dobra naszych mieszkańców. Podczas wykonywania kładzenia również rur jest zbierana frezowina, która jest wywożona na boczne drogi na terenie Kalna. Przyjdzie temperatura, zostanie to tak utwardzone i będzie to służyło naszym mieszkańcom. Mi się wydaje, też nie ma większych trudności z dojazdem do naszych posesji, z tego względu, że mamy dwie drogi boczne poza główną, gdzie można dojechać W normalny sposób, cywilizowany do każdej posesji.
Ja się z tego tak samo cieszę, bo będziemy mieć nowy asfalt, z biegiem czasu zrobimy i chodniki. Na to czekamy, może zrobimy sobie koło przystanku, koło sklepu ten ryneczek taki, wykostkujemy to wszystko, bo tam jest zbiórka wszystkich, no, są spotkania takie, to wszystko się tam przebywa, nie?
Całe centrum takie, nasze społeczne, kulturalne.
Tak, naprzeciw kapliczka jest nasza ta zabytkowa, tam chcielibyśmy to wszystko upiększyć. Także że myślę, że ludzie są zadowoleni i będzie coraz piękniejsza Kalno.
A jeszcze chciałem nadmienić do tego, co mówił sołtys. Przez tą naszą kanalizację to było chyba logiczne i normalne, nie można było zrobić drogi. Bo jest w pierwszej kolejności należy zrobić roboty ziemne, a później taka jest kolejność rzeczy nawierzchnię. A nie mogliśmy też zrobić nic na terenie wioski z tego względu, że miała w końcu powstać ta kanalizacja. A teraz mamy fundusz sołecki, którego wykorzystamy właśnie na takie cele, które nie mogliśmy wcześniej wykonać.
Roboty zakończą się odtworzeniem nawierzchni drogowej, która i tak była już w bardzo złym stanie technicznym.
Inwestycja budowa kanalizacji w Kalno jest kolejnym etapem inwestycji rozpoczętej w Łażanach, bo to się rozpoczęła jedna duża kanalizacyjna inwestycja gminna od Łażan. Łącznie koszt wszystkich zadań z tym powiązanych to jest ponad 23 miliony złotych. W tej chwili jesteśmy w Kalnie, przed nami jeszcze są Mrowiny, przed nami są odcinki w Żarowie. Samo Kalno jest oczywiście dofinansowane przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej ze środków unijnych. To dofinansowanie jest na poziomie około 64% w części kanalizacyjnej. Natomiast kosztem gminy jest wymiana wodociągu.
A czy prace są uciążliwe dla mieszkańców?
Na pewno jak każde prace budowlane, tym bardziej, że tu jest przecinana co kawałek droga, przy czym wykonawca robi w ten sposób, żeby po skończonej pracy w danym dniu droga była utrzymana w przejezdności.
A czy inwestycja była tutaj potrzebna dla Kalna, dla mieszkańców tej wsi?
Myślę, że to jest najlepsze pytanie do mieszkańców, natomiast rzeczywiście mieszkańcy Kalna, czy była potrzebna? Była potrzebna i mieszkańcy Kalna czekają już od wykonania dokumentacji około 4 lat na tę inwestycję. No tak się poukładało, że dopiero inwestycja ruszyła na przełomie roku, w grudniu pierwsze prace zaplanowane w tym roku do skończenia, więc dużo pracy przed nami, a potrzebna na pewno jest.
A czy prawdą jest, że w związku z budową tej kanalizacji zostanie otworzona tutaj nawierzchnia drogowa?
W projekcie jest wykonanie całkowicie nowej nawierzchni drogowej. W każdym miejscu, gdzie ta nawierzchnia jest uszkodzona na szerokości więcej niż 3 metry. Tutaj tak będzie. To także jest zakwalifikowana do wymiany cała nawierzchnia na drogi.
Koszt budowy sieci kanalizacji sanitarnej w Kalnie z przesyłem do Żarowa wraz z usunięciem kolizji na sieci wodociągowej wynosi dokładnie ponad 5 milionów złotych. Budowa kanalizacji w Kalnie to inwestycja, która sfinansowana zostanie ze środków własnych budżetu gminy Żarów oraz pozyskanego dofinansowania z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w wysokości ponad 11 milionów złotych. Dofinansowanie gmina Żarów otrzymała na realizację zadań kanalizacyjnych w Kalnie, Mrowinach oraz Żarowie. Wartość całego zadania wynosi dokładnie ponad 23 miliony złotych. Prace w Kalnie ruszyły kilka miesięcy temu, podobnie jak w Żarowie przy ulicy Świerkowej, Modrzewiowej i Jesionowej. Za kilka tygodni rozpoczną się także na terenie Mrowin, gdzie realizowany będzie drugi i trzeci etap budowy kanalizacji.